Mięsień podgrzebieniowy oraz mięsień obły mniejszy to rotatory zewnętrzne kości ramiennej. Mięsień podgrzebieniowy znajduje się w dole podgrzebieniowym, natomiast mięsień obły mniejszy leży tuż obok mięśnia podgrzebieniowego. Mięsień podgrzebieniowy rozpoczyna się w dole podgrzebieniowym oraz na przegrodzie, która oddziela go od mięśnia obłego większego i obłego mniejszego. Następnie wplata się w torebkę stawową i biegnie do powierzchni środkowej guzka większego kości ramiennej. Mięsień obły mniejszy biegnie od brzegu bocznego łopatki, także wplata się w torebkę stawową i też biegnie do guzka większego kości ramiennej, tuż poniżej przyczepu mięśnia podgrzebieniowego. W palpacji mięśnia podgrzebieniowego i obłego mniejszego pomocne będzie zlokalizowanie dolnego kąta łopatki, brzegu przyśrodkowego łopatki, grzebienia łopatki oraz brzegu bocznego łopatki. Oprócz zlokalizowania dolnego kąta łopatki, brzegu przyśrodkowego łopatki, grzebienia łopatki oraz brzegu bocznego łopatki, które pozwolą nam na zlokalizowanie dołu podgrzebieniowego, warto uzmysłowić sobie, że dół podgrzebieniowy oraz mięsień podgrzebieniowy przykryty jest częściowo przez inne mięśnie. W górnej części przykryty jest przez włókna mięśnia czworobocznego grzbietu. W dolnej części może być przykryty przez mięsień najszerszy grzbietu, a natomiast w górnobocznej części może być przykryty przez mięsień naramienny. Oprócz tego warto będzie zlokalizować mięsień obły większy, który sąsiaduje z mięśniem podgrzebieniowym oraz obłym mniejszym i ułatwi ich palpację. Po zlokalizowaniu dołu podgrzebieniowego łopatki układamy na nim dłoń. Prosimy pacjenta o wykonanie rotacji zewnętrznej. Drugą swoją ręką stawiamy opór, aby było to napięcie izometryczne. Prosimy o napięcie ręki i wyczujemy napięcie włókien mięśnia podgrzebieniowego i luźno. I jeszcze raz dla pewności wyczujemy napięcie mięśnia podgrzebieniowego. Możemy także ruchami poprzecznymi starać się wyczuć pęczki napiętych włókien mięśniowych. Możemy się starać się także wyczuć przez mięsień naramienny.
Następnie warto jest poprosić pacjenta o wykonanie rotacji wewnętrznej w drugą stronę. Uwidoczni nam się bardzo często mięsień obły większy, a na pewno wyczuwalny będzie u większości pacjentów. I luźno. I jeszcze raz. Pozwoli nam to znaleźć granicę pomiędzy rotatorami wewnętrznymi a rotatorami zewnętrznymi. W momencie, kiedy mięsień obły większy jest napięty, powyżej mięsień obły mniejszy i mięsień podgrzebieniowy są rozluźnione. Dodatkowo napięcie obłego większego ułatwia zlokalizowanie mięśnia obłego mniejszego, który znajduje się dokładnie powyżej mięśnia obłego większego. Przy rozluźnieniu możemy nawet wyczuć delikatnie pstrykającą strunę. Mięsień obły mniejszy w palpacji przypomina mały palec. Dla pewności możemy poprosić o rotację wewnętrzną jeszcze raz. Zlokalizować mięsień obły większy. Zauważalny będzie niewielki dołeczek, do którego umieszczamy palce i wykonujemy ruchy poprzeczne w celu wyczucia włókien mięśnia obłego mniejszego. Dla pewności, czy jest to rzeczywiście mięsień obły mniejszy, prosimy o wykonanie rotacji zewnętrznej i w tym momencie włókna mięśnia obłego mniejszego napinają się. Teraz przejdziemy do palpacji mięśnia podgrzebieniowego oraz mięśnia obłego mniejszego bez rysunków pomocniczych. Na początku odnajdziemy dolny kąt łopatki, brzeg przyśrodkowy łopatki, grzebień łopatki oraz brzeg boczny łopatki. Teraz poprosimy o wykonanie rotacji zewnętrznej i ułożymy rękę w dole podgrzebieniowym i luźno. I znowu napięcie i luźno. Po zlokalizowaniu dołu podgrzebieniowego i wyczuciu napięcia przy rotacji zewnętrznej będziemy starali się wyczuć napięte pasma włókien mięśniowych mięśnia podgrzebieniowego. Bardzo często włókna będą wyczuwalne palpacyjnie. Dzięki temu będziemy mogli dokładniej je zlokalizować. Przy szukaniu mięśnia obłego mniejszego pomocne będzie zlokalizowanie mięśnia obłego większego. Prosimy pacjenta o rotację wewnętrzną, czyli w przeciwną stronę. U wielu osób mięsień ten uwidoczni się, natomiast na pewno będzie wyczuwalny u wszystkich badanych.
I luźno. Dla pewności jeszcze raz. Mięsień obły większy. Zauważalny będzie dołek powyżej mięśnia obłego większego i w tym dołku umieszczamy ręce, poszukując mięśnia obłego mniejszego. Bardzo często będzie on wyczuwalny bez wykonywania ruchu rotacji zewnętrznej i napinania tego mięśnia. Natomiast rotacja zewnętrzna ułatwi potwierdzenie tego, czy jest to mięsień obły mniejszy, czy obły większy. Proszę o rotację zewnętrzną i będzie wyczuwalny mięsień obły mniejszy.